Maniery, etykieta i wdzięk przewyższają modę, falbanki.
Hej, Harry! Cześć, Harry! Nie mogę się doczekać. Będziemy robić coś ciekawego? Na pewno tak!
No tak.
Może coś wysadzimy, albo spróbujemy zamienić kogoś we fretkę. A jak nazywało się to zaklęcie unieruchamiające?
Petrificus Totalus!
To proste zaklęcie, ale bardzo przydatne. Aby sparaliżować wroga, trzeba skierować na niego różdżkę i wykonać taki ruch. Petrificus Totalus!
Petrificus Totalus!
Harry, jesteś moim najlepszym nauczycielem!
Dzięki. Nauczmy resztę.
Stąpaj powoli i chodź pewnie, inaczej upadniesz.
Pilność w nauce.
Zdrowy umysł to ciekawski umysł.
Uszy do góry!
Po co to wszystko? Czy życie ma sens?
Czy to praca domowa dla Binsa na historię magii?
Tak. Mam wymienić 5 mówiących gargulców. Sprawdzałem w historii Hogwartu, ale nie znalazłem.
Nie pamiętam nawet, że Binns mówił o gargulcach. Jest taki nudny. Mogę pożyczyć notatki, Hermiono?
Nie!
Cudownie.
Dacie znać, jak wszystkie znajdziecie? Byłoby super.
Tak, dobrze.
Musimy mieć oczy i uszy otwarte. Gargulce są wszędzie w Hogwarcie, ale tylko niektóre mówią. Tu chyba gdzieś jest mówiący gargulec. Okej?
Czy potrafisz mówić?
A normalnie twoi rozmówcy nie mówią?
Zazwyczaj nie rozmawiam z gargulcami.
Zapewne gargulce są ci za to wdzięczne.
Dzięki za rozmowę. Chodźmy.
Nie wyglądała na szczęśliwą.
Mamy jednego.
Siema. W porządku?
Tata zabierze mnie na mecz Irlandii. Już nie mogę się
Płonące skórki!
<laughs> Oni są wszędzie!
Cieszę się, że mamy Draco w naszej drużynie. Teraz tamci nie mają szans. Okej, Harry?
Powinniśmy pójść do salonu. Tutaj jest zbyt dużo niepożądanych osób.
Nie zapomnij. Musimy znaleźć mówiące gargulce dla Binsa. Jest Ernie. Jeszcze mu nie mówiliśmy o spotkaniu GD.
Hej, Ernie. Znaleźliśmy miejsce na ćwiczenia GD.
Teraz nie dam rady przyjść. Kończę pracę domową dla Snape'a. A wy już skończyliście?
Którą?
Mamy przynieść składniki na jutrzejsze zajęcia.
Naprawdę jeszcze ich nie masz, Harry?
A niby kiedy miałem je znaleźć? Mam resztę prac domowych, szlaban u Umbridge i uczę was obrony przed czarną magią.
Ty znajdź 5 ciemierników i korzeń mandragory, a ja znajdę dla ciebie resztę składników.
Gdzie niby mam je znaleźć?
Cóż, profesor Sprout hoduje mandragory w cieplarni. Ciemierniki rosną na błoniach wokół zamku, trzeba po prostu poszukać.
Czy ona wie wszystko? Znajdziesz te ciemierniki, Harry?
Mam jeden ciemiernik, potrzeba nam jeszcze czterech.
A więc to jest ciemiernik. Ciekawe, co ostatnio dodałem do eliksiru.
O, Ron, to dlatego był pomarańczowy.
E tam, Goyle'owi wypaliło dziurę w kociołku.